Szum yy, zostaje wywołany przez obecność potworów. Ale też nie warto mieć za głośno, bo wtedy potwory rzeczywiście szybko zauważają naszą obecność. To jest taka bardzo ciekawa rzecz. Mamy tak, nóż, pałkę, yy, przepraszam, rurę, broń, yy, znaczy pistolet, Uzi. Wszystko tak niby ładnie, tak? Dobrze, oglądajcie, ja nic nie zdradzam. Przeczytajmy sobie tu wszystko. Nóż, it's a switch, switchblade for self-defense. I've never used uh, use it, but just in case. Uh, steel pipe is a steel pipe about three feet long, not very powerful, but not hard to use. No kurde, trzeba być, nie, można być ułomem i użyć kurde rury. Handgun mm, holds uh, ten rounds of ammunition, small and not powerful, but easy to use. Submachine gun holds three, uh, two rounds of ammunition. Great for conti continuous firing, coś takiego. Supplies, health drink oczywiście, nasz niezbędnik, dobrze znany każdemu. It's full of nutrition and should help me recover at least a little of my strength. Uh, first aid kit, czyli aptenia. Uh, this will help uh, me patch up uh, my wounds fairly well, I think. Handgun bullets, uh, bullets for a handgun. No oczywiście super odkrycie. Dobra, wiecie co, ja sobie ogólnie zapiszę. Nie wiem, ile nagram, bo już mam stresa, ale coś tam jeszcze nagram. Że co? pięć godzin? No chyba i... Przecież ja pięciu godzin nie gram. Ludzie, o co wam chodzi? Przecież ja nie gram pięciu godzin. Wiecie co, a to jak tutaj tak dziwne. A jak... Ja nie chcę grać z takim czasem. Czemu tak się... Ta gra już mnie nienawidzi, już mnie chce wystraszyć. No nie, no dobra, ale to... Nie, no to jest dziwne, naprawdę. Przecież pięciu godzin nie gram, tylko gadam chwilę. Co? No, posrało ich. Dobra, może jakiś bug, który zniknie, nie wiem. Zapisałem, zapisałem jakby co. Dobra, słuchajcie, idę. Mam oczywiście słuchawki, żeby było straszniej. Idziemy. Ja pierdzielę, ja się boję. O nie, psy! Ojeju, jeju, biegnę, biegnę, biegnę. Nic mnie to... O nie, zasysacze, nienawidzę takich dodatków. Zas... Ja pierdzielę. Drzwi! Heather, debilko. Ja pierdzielę, idziemy stąd, idziemy. Nie! Ja pierdzielę! Zasysacze! Heather, rusz się! Zasysacze, idź, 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 Heather, ty ten chłopie, idź, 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 idź. Ja pierdzielę.
No i <gasps> ja nie mogę. <laughs> Ja, o nie, zas-, o nie, ważki, czy jak to tam się źle, ja nie chcę. Ja nie mogę, co tu jest, co to jest w ogóle, co tu jest? Ja nie mogę, tutaj nie chcę. Pies, giń, cholero. Oż kurde. Fajnie, śmierć na początku, nie? Ja nie mogę. A jo, to, to tak miało... A jo, sorry, to tak miało być. No jo, dobra. Moje zaskoczenie <laughs> oczywiście bezcenne. Dobra, przepraszam, nie, tak miało być. Ja to wygląda. Dobra, ja już się nie odzywam, oglądajcie sobie piękną Heather, bo jest naprawdę śliczna, muszę przyznać. Bardzo lubię na nią patrzeć, także. Oj, śliczna Heather. Przypatrzcie się, to jest dwa tysiące trzeci rok. Zdecydowanie lepsza grafika niż w Tomb Raider, y, niż Tomb Raider The Angel of Darkness.
What a nightmare.
No, żebyś wiedziała, że Nightmare. <laughs> Ja nie chcę tego Nightmare'a już nigdy. <laughs> Ja się boję. Naprawdę, grafika jest bardzo ładna, zwłaszcza twarz głównej bohaterki. Heather ma na nazwisko Mason. Jeżeli ktoś orientuje się albo grał w jedynkę, to skojarzy fakty, ale ja nic tutaj więcej nie mówię. O, jakieś buciki. Muzyczka. W ogóle Silent Hill bardzo słynie z muzyki, która jest naprawdę zajebiście zrobiona, muszę powiedzieć.
<laughs> Dad, it's me.
I dubbing też jest zajebisty, naprawdę.
Yeah.
Aż super się przynajmniej słucha.
Sorry I didn't call sooner. Yeah, I guess I was. Anyway, I'm coming home now. Oh, I didn't get that thing you asked me to. Okay. <laughs> Okay, I will. I love you too, Dad.
Fajną ma fryzurę. W ogóle jest ładna. No i ten gościu.
Heather, I need to speak with you. My name is Douglas Cartland. I'm a detective.
A detective? Really? Well, nice talking to you.
Lubię, jak Amerykanie nie mówią na przykład to I N G, tylko zak- zakańczają na ny. Bardzo mi się to podoba. Ja tak nie umiem.
Hold on. There's someone that wants to meet you. Just let me have an hour. No, half an hour of your time.
My daddy always told me not to talk to strangers.
No właśnie.
This is very important.
Bardzo dobrze.
It's about your birth.
I'm not interested.
Interested.
Ładne manuszki.
Are you still following me? Do I have to scream?
Sorry.
Scream.
I'll wait here.
<laughs> Ja się boję, słuchajcie. Niby jest taka śliczna, ładna muzyczka, piękna, ale nie dajcie się wbić. To jest Silent Hill, słuchajcie, ja sobie zapiszę. Mam nadzieję, że będzie... No kurde. No i teraz nagle sześć pięćdziesiąt pięć! Ta gra mnie doprowadza do jakiegoś dziwnego czegoś. Dobra, słuchajcie, ja jeszcze raz to sprawdzę, jak to się nagrywa. I czy już jest dobrze z dźwiękiem, zaraz do was wracam. Dobra, jestem z powrotem, jeszcze troszkę grę ściszę, mam nadzieję, że nie będzie za cicho. Nie wiem, co jest z tym czasem, no ale już trudno, chociaż wiecie, że ja kocham mm, patrzeć na czas, tym bardziej na normalny. The mark on the mirror. It looks so familiar somehow. Uh, what do I know it from? Where did I once see it? And why does my head hurt so much when I try to remember it? Aha, no tak, no oczywiście to jest jako zapis. Dobra. No co to jest z tym czasem, ludzie, no? Tak z dupy ten czas się bierze jakiś, no. Nie wiem, już dobra, już trudno, ale no to do końca gry będę miał o sto godzin, no. I don't like mirrors. It's almost like there's an unknown world right on the other side. And the person staring uh, at me isn't really me, just an imitation. I know how stupid that sounds, but, I, but that's how I feel. But if I keep uh, thinking about it, I just make me feel sick. Um, dobra. Jesteśmy w kibelku. Nie, Heather, co ty pipo robisz, no? Proszę cię, idź tu. Dobra, jeszcze zbadamy sobie tutaj kibelek ładnie. No. Yeah, it's, it's occupied. Rude of me to keep on knocking, huh? Dobra. Dobra, wiecie co, nie będę czytał po angielsku, bo mi się język połamie. Naprawdę. Dobra, tutaj już chyba nic więcej nie ma. Dobra, to sobie w takim układzie idziemy. O, jak tam jest ładnie. Dobra, nie możemy przejść. Heather jest naprawdę ładna, będę to powtarzał pewnie przez całą grę, ale muszę. <laughs> Sorry. Dobra, te... W ogóle ona tak trochę pokracznie biega, no ale już dobra, wybaczmy jej to. Niby muzyczka jest tak ładna, wszystko sexy. Nie, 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 jeszcze do tych drzwi nie idziemy. Ja jeszcze nie chcę iść na samobójstwo. No tutaj jest, jak widzicie... Yy... Dobra.
No właśnie, to też jest interesujące, skąd, co on tutaj robi. Co ja mówiłem? Już nie pamiętam, co ja mówiłem. Aha, no że jeszcze nie chcę iść tam, bo tam jest strasznie. Ja już wiem o tym. Dobra. No. I piękna muzyczka się skończyła. Nie. Dobra, sobie zapiszę. No, a teraz dziewięć godzin. Nie, no ta gra jest jakaś chora. Czy my mamy już mapę w ogóle? I don't have map of this area. Bardzo szkoda. Oczywiście to jest klasyczne w Silenciku, tak. Trzy czwarte jest zamkniętych oczywiście drzwi. E, proszę, żeby było zamknięte, proszę. Dobra, dziękuję. <laughs> Czasem się cieszę, że te drzwi są za- pozamykane, naprawdę. Tu mam jakieś szafki. Locker door won't open, guess I'll just leave it alone. O, tu mamy... O, może tu będzie mapa, bo to jest jakaś... E, coś. No, nic nie ma przydatnego. Tu mamy jakiś poster, plakat. Coś możemy z nim zrobić? Heather? Heather. Nie. Drzwi, heather zamiast plakatu widzi drzwi. Ojej, ja się boję. Kolejne szafki. Ja wolę ogólnie, powiem wam, że wszystko badać, bo to się przyda. Ja się boję, słuchajcie. <laughs> Dobra, nie. Jestem twardy. It's locked. Jeżeli jest napisane it's locked, to znaczy, że będziemy mogli potem korzystać, otworzyć te drzwi przez klucz. A także no. Taka mała podpowiedź. Dobra, to jest coś? To jest coś? Nie. Dobra, no to sobie idziemy tutaj. No. Widzicie, że tutaj już jest dużo gorzej? No właśnie się tego obawiam. Dobra. W ogóle, która jest godzinka? dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Dobra, zapiszę sobie. O, już dziesięć godzin gram. Mm, no po prostu. Straszne. Dobra, tutaj co mamy? Czy ja coś słyszałem? Czy ja mam jakieś schizy? Widzicie, podłoga już jest brudna, to jest poprzewracane jakieś rzeczy. Tu już nie jest przyjemnie, naprawdę. Tu w ogóle jakaś krew, ja się boję. Ja nie mogę, ta gra jest chora. Po co ja się za nią brałem w ogóle? Dobra. Uh, the fireproof shutters are down. I can't get past here. Dobra. Mm. Ogólnie obiecałem sobie, że dzisiaj dużo nie nagram, także może nawet w pierwszym odcinku się nie wystraszę, ale w... wszystko w swoim czasie. Hmm. Dobra. Trochę sobie... Dobra, zamknięte znowu. Tu także zamknięte. Central Square jakiś. A ja się boję, nie. O nie, te drzwi za bardzo witająco wygląda, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę.
A, no właśnie. Oglądajcie ten filmik. O, broń. Heather. Bierz ją! No właśnie. <laughs> Biedny człowiek jest zjadany, wysysany przez zasysacza. Co on ma z ryjem? Wytłumaczcie mi. Przecież to nie jest normalne. Ci Japończycy mają jak coś nie tak z mózgiem, naprawdę. Oni od początku coś mieli z mózgiem.
Get the hell away from me!
Giń, ty padalcu głupi. Heather. No nie, jeszcze ci się skończyły. Masz naprawdę fuksa. Ciesz się, że on padł. No dokop go szybko, bo jeszcze wstanie. Naprawdę jest ładna Heather.
What the hell is this thing?
Ja nie wiem, naprawdę. Ja ci nie powiem. Dobra, dokopmy to coś. It's definitely, definitely not human. I've never heard as such of such an animal. Uh, and no way it is it a costume, sorry. It sounds crazy when I when you say it, but monster is the only word for it. No, but I don't think I'm crazy. Nie, ty nie jesteś crazy. Ty jesteś jak najbardziej zdrowa. Po prostu ten świat jest crazy, jakiś dziwny. O, dwanaście godzin, tak, oczywiście. Ja się boję, naprawdę. Dobra, zajść, wejrzyjmy sobie do ekwipunku. Mamy teraz... A, tak, mamy tak. Pendant. Eee, mm, Dad gave me this pendant on my birthday. It's one of my treasured belongings. Gongins? Nie wiem, jak to przeczytać. Nie możemy tego użyć, skombinować też nie. Examine. No. Uh, there is a jewel inside, like a little red tablet. Uh, when I asked Dad uh, what, what it was, he said just a lucky charm. Well, then he told me to ask uh, me to take good care of it and never take it off. No tak, mamy tutaj także kluczyk, house key, examine, Daisy Villa, apartment one hundred two, czy tam one hundred two, teraz nie pamiętam, jak to się czytało, is carved into the key. Carved, curved, whatever. Mamy już broń, oprócz nożyka, no ale musimy sobie się wyposażyć w ten, w nożyk.
Dobra, zapiszemy sobie. Na pierwszym. Jest. No tak, trzynaście godzin. <laughs> Będziecie mieli polewkę z tego, dobra. Jeszcze, na, jeszcze z pięć minut może pogram i będę kończył, bo... No. O! Naboje mamy. Jej! Ogólnie powiem tak. Aha. Dobra. Ogólnie ostatnim razem jak grałem, strasznie mi brakowało naboi i health drinków, więc ja będę teraz bardzo oszczędzał. Dobra, to już było. E, biedna ta kobieta czy facet. Żal, żal mi trochę jej, bądź jego. No. Wiesz co? By a monster, dokładnie. Co, co, co? Mhm. No ja nie, w ogóle nie wiem, czy zauważyłeś, ale z tego tam są ślady krwi, idiotko. Ja się boję. Nothing on the shop counter particularly catch my eye. O, jak widzicie, ona ślady zostawia. Ja już się boję. <laughs> Ja się cały czas będę cykał w tej grze. No, od tego jest Silent Hill, prawda? No właśnie. Oczywiście przygotujcie się na dużą ilość zapisów, bo to jak tak to ze mną jest. Ja chcę mapę w ogóle, no. Dobra, idziemy sobie tutaj. No ja nie chcę, żeby było unlocked. No ale dobra, mamy ogólnie już przejście. Mapa? Jej, mapa! Czy... No jak widzicie, to jest od cholery wielkie. I got the shopping mall map. Mall, nie mall. Mall, mel, to wiecie, mela. Jest, no, tu mamy oczywiście zaznaczone wszystko, co odwiedziliśmy, czego nie odwiedziliśmy. Jak są strzałki, to znaczy, że można wejść, jeżeli jest zarysowane, to znaczy, że nie, a jeżeli jest takie zamalowane mocno, to znaczy, że to jest, jest zamknięte, ale będzie można to otworzyć. Oczywiście sobie zapiszę. Eee, tak. Mam nadzieję, że już teraz gra naprawdę nie będzie za głośno. Oczywiście mapa to jest mój przyjaciel w tej grze, jedyny. Czy tutaj mogę iść? Ale ja nie chcę tutaj <laughs> iść jeszcze. O, tu winda. Eee, no oczywiście, czego się spodziewamy po Silent Hillu, że... Ja miałem jakieś hity, czy ja coś słyszałem? Nie spodziewałem się po Silent Hillu, że winda będzie działała. Ale mam teraz stresa, ludzie. <laughs> Mi coś tutaj wyskoczy, to się chyba zesram. Dobra. B M N, Jakub, B M N. Dobra. Jedziemy? Dobra, no to w takim razie musimy iść tylko do tego wyjścia, już trudno. Zapiszemy sobie. O. Eee, b, b, b. Dobra, no to wiadomo, że tędy przejść nie możemy. Jak widzicie, jesteśmy na pierwszym piętrze, jest no smoking, bardzo dobrze. Nie cierpię papierosów.
Dobra, no to idziemy w takim razie na drugie piętro. O ja pierdzielę. Słyszycie to? Dobra. Jakub, najpierw załatwisz to i wtedy będziesz mógł spokojnie iść. Idziemy. My name is Lara Croft and Heather Mason. Ja pierdzielę! Ja się boję. <gasps> Ja pierdzielę, co to jest? O nie, to te, te raptory czy... Też ty cholero, nie będziesz mnie tu bił. Giń. Fatal, padalcu. Ja się boję. A nie, już nie jest taki strach. Dokopać. Giń! Nie chcę tej muzyki już słyszeć. Dobra, słuchajcie, ja tutaj zapiszę, ja tutaj zakończę. <laughs> Zostawię was tym bardziej z tym, że nie będziecie wiedzieli, co jest dalej. Bójcie się, bójcie i czekajcie na następne odcinki. Dobra, ja tutaj zakończę. Mam nadzieję, że wam się podobał pierwszy odcinek. Zachęcam do komentowania, cesarzowania i subskrybowania. No i co mogę więcej powiedzieć? Dzięki za oglądanie i cześć.